Like a Hellcat.
Freddy. Jak widzicie, wróciłem na moje stare konto, na którym no, coś się dużo podziało. Potem sobie stworzyłem skrzynkę, wleciała mi Bibi i gadżet do szelki, nie? No i tak, dzisiaj to odcinek miał być odcinek z DBD. No ale postanowiłem, że go zrobię w sobotę, albo jeszcze dzisiaj nawet nagram. Bo to jest takie, no. No dobra, mniejsza. Jeśli tutaj parę są potężne rangi u każdej postaci, no oprócz Tika. No ogólnie. No i tak, no. Ale no, mam kruczka. Więc no, moje najstarsze konto na świecie. Lecimy sobie solo. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. W ogóle to piszcie, dawajcie po prostu lajki pod tymi moimi filmami i napiszcie, z jakich gier chcecie odcinki, nie? To ja się postaram po prostu nagrać. Ten kurde debilu głupi. Rudy śmieciu. Dobranoc panu. No nie wiem, jaki dzisiaj będzie długi odcinek, no ale postaram się go zrobić takiego, no w miarę długiego, nie? Już po mnie kurna pędzi, śmieć głupi. Fuck, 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 fuck. Elo. No powiem tak, kruczkiem to trzeba tutaj grać tak strategicznie, że to jest masakra. Wiecie, no jak to nasz kruczek ma strasznie mało życia. Więc no on nie ma za bardzo szans z innymi graczami. Z taką Jackie no to ma mniej więcej szansę. Dzisiaj postaram się dobić sobie megaboxa, więc... No bo ogólnie na tym koncie to jeszcze nie grałem na tym evencie całym. Więc no, skrzynki są na nowo, nie? Fuck, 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 fuck. Zabiłeś mnie, typie. No dobra, to sobie w takim razie grałem. Plus 5 pucharków. Fajnie, podobuje mi się to. No, mam tutaj strasznie proste zadania. W ogóle chyba na skrzynkę wbiłem. A jeszcze nie. A może? Nie. No, powoli powiem tak. Powoli, powolutku dążymy sobie do mega boxa, nie? Zagramy sobie teraz na przykład...
Dobra, losowo. Nie, to akurat sam wyszłem. No, Darlek. Dobra, może być. Jeśli to <laughs> zamknąłem oczy jak coś, nie? Jeśli nie mówiłeś, nie oszukuję. <laughs> No trzeba będzie troszeczkę krótkim zdaniem porobić. Dobra, Tik, chodź tu. No już Star Powerek naładowany. Darkiem to się ogólnie tak fajnie gra, że to jest chyba jedna z moich ulubionych postaci. Ole lagi. Cześć Bi. Co ty chciała zrobić? No chodź, chodź, ziomuś, chodź, chodź, ty chodź. Do krzaczków, <laughs> hehe. Uff, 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 my god. The fuck? No i fajnie, nie? Dobra, jest skrzyneczka. Nie. Znowu jednego pucharka zabrakło. Nie wierzę w tę grę. Dobra, skrzyneczki na końcu. No się już pewnie postać nie poleci, ale może jakiś gadżecik. Albo coś, cokolwiek. Co się to zrobić? No tak. Chciałem sobie krótkiem pograć dalej. No bo muszę niestety. Muszę te zadania głupie porobić. 40 przeciwników. O Boże, jak ja to zrobię, to nie wiem. W ogóle jak mówiłem, zaczynam nowo DBD. Bo już sobie grałem sam, robiłem odcinek. No to mi wywaliło. Tak samo mi się skraszowało całe konto. Wszystko mi się usunęło. Dosłownie kuźwa wszystko. Całe Memento Mori. Dodatki. Ech, ciężko.
No chyba nie. No chyba nie, gościu. Jak mnie zrobił skubaniec. No, -2 niestety. Potem sobie wbijemy chyba szelkę na 20 rangę. Tak jak już mówiłem, zapraszam was na kanał do Monsterka. Na kanał do Młodego Wesy. Albo do Wikida, Mordko. Sorry, że nie pamiętam, ale... Auto zły pomysł. To był kurde zły pomysł. No tak, mu mało zostało, około 3000. Jesus Christ. Ale gunwo. A, próbujemy cały czas, nie? Zobaczymy, może się uda. Chociaż 10 bić. Albo 20, żeby połowa była. Don't mess with my crew. <laughs> Ja pamiętam jeszcze moją reakcję, jak wydropiłem tego mojego kruczka, nie? Reakcja była bezsenna. Jezu Maria, idź sobie stąd, śmieciu głupi zwalony. Pff. Sraka, jakby to powiedział Monsterek. Oj, cześć, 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 cześć. Chodź. Chodź, koleżko. Jesus Christ, nie widziałem jego zwalonych bomb. I'm so newbie, I know. Dobra, odbierzmy się w takim razie punkciki. Z jednej strony pierdzielę, idę w kruka. Kruczek, czy się ja mogę ulepszyć? Mogę. Ale to połowa mojego portfela. <laughs> No to trudno, będzie skrzynki otwiera. Dobra, lecimy dalej. A co do gier, no to tak mówiłem, no piszcie jakie gry, ale mówię, Robloxa nie będzie na tym kanale. Chyba że ewentualnie jakieś poradniki. A zdobyć jakieś tam się... O ty gnojuś! Ale się skampił śmieć! Ale się skampił. Szmaciarz wredny. Zobaczymy, ile ci się mi się uda skrzynek bić. Może z 3 wbiję.
O, w życiu. Nie. Nie, nie, nie. Idź sobie. Ostaw biednego kruczka w spokoju. Tam weź sobie tą nitę. Nie, gościu, powiedz mi. Ścięty do ludzi. No ale nie powiem, to było bliskie, dobra. Strategicznie. O, chyba nie. No chyba nie. Fuck, nie zdążyłem użyć sakaki. <laughs> Dobra, no plus 3. Dobra. Kurczę sobie poekspię jeszcze na następnym odcinku, a teraz musimy wygrać. Czyli taktycznie lecimy sobie z Darylkiem. Darylek to jest mój ziomuś. W ogóle też jak sobie patrzyłem w sklepie, to była fajna skin do niego. Jako piłka. Hehe. Ej bo. Ej bo. Próbujmy. O Jezu, abym to zwalił. Dobra. Gramy strategicznie. No ty kurna szmaciaro głupia. Musiała się wpierdzielić, nie? No musiała. Nie darowałaby sobie. Teraz tak blisko było do wygranej, no. Fuck. Jak ja nienawidzę Jackie. Ona jest taka do dupy, jak ja jej nie lubię, nie cierpię, jak ona jest na... Kurde, na tych gówna głupich. Idź mi stąd, śmieciu wywalony. Spadaj. Śmaciaro głupia. O, poczekaj, czekaj, chodź, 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 chodź.
Rewanż! Choć to nie ten sam gracz, ale dobra. Wywalone. No chyba nie! No chyba nie! O Boże, ale to zwaliłem. No on ma jakiegoś wallhacka. No wallhack! Choć nie wiem, czy jest do tego dobra, ale dobra. No jaka debilka głupia zwalona paruwa. Jezu, jaka ci nienawidzę, weź mi wyjdź stąd, weź ją usuńcie super z tej gry. To jest najgorsza postać ever. Jest skrzynka druga? Nie ma. Fuck. Damn it. 13 minut odcinka, dzisiaj jeszcze może jeden wleci. Choć zresztą on teoretycznie zagrał się w Robloxa. Na odcinku. Bo dzisiaj sobie nie powiem, dzisiaj sobie grałem, zrobię dzisiaj wielki powrót. Z monsterkiem. Z moim ziomusiem. No chodź, chodź, chodź. Poczekaj, aż się tylko zregeneruje, nie? Dostaniesz ostry wpierdziel. Mówiłem? Dobra, jak to spierdzielę, to jestem totalnym nubem. No chyba się we mnie w czterech albo w pięciu rzucą jak psy na mięso. Nie. Tutaj w tych krzakach naprzeciwko mnie teraz się patrzy mój Darylek. Tam jest kolcik, więc zaraz na niego polecimy chyba. Nie, uciekł, no tak. To twój temu kolego. Mówiłem? To jest tak. Z kim mamy do czynienia? Oto jest pytanie. Dobra, jest ulcik. Ciekawe w ogóle jaki Darylek ma gadżet.
Pisać, że właśnie w tych gadżetach się patrzę. Nie tutaj u góry, tylko w tych na dole. Tam, gdzie jest joystick. Odchodzenia, czyli tutaj, o, tu, tam, o. Dokładnie. A, ty masz tylko jednego tego. Pff, XD. Jej, awansik. Dobra, powiem, że zadania są proste. Lecimy jeszcze raz. Dobra, będzie ostatnia rundka. Ile skrzynek wbiłem, tyle wbiłem. Będziemy powoli kończyć ten odcinek. No bierzesz tą kostkę, no. Nie bój się, sypie. Fuck this shit, I'm out. O Boże święty, ale nie, dobra, sorry, to muszę to wziąć. A w życiu! Fuck this shit, I'm out. Ała. Bolało. No matko, nie masz wyjścia. O Jezu, Rosa tu idzie. To nie, papa. Cześć, trzymajcie się. O fuck, miała ulta. No trudno. I wygra gość na bank, nie? Patrzcie. Dobra. 7 pucharków, not bad. To jest tak, czy mam skrzynkę? Oczywiście, że nie. No to w takim razie tylko należy do rangi. Zagramy sobie jeszcze jedną Bibi. A żeby wbić tą naszą skrzyneczkę. O, to będzie ciężka gra chyba.
Ciekawe, jak wygląda Bibi. Pójdziesz mi stąd. Ła, dobra, elo. O Jezu, aż mnie trafił, nie? Chodź tu. Bańka go wykończyło. <laughs> Rip, typuś. Jesus Christ. To było komiczne. Dobra. Mam chyba tylko jedną skrzyneczkę, mi się zdaje. A nie, jednak nie, dobra. No to otwieramy skrzyneczki. Wielki opening. Dwie skrzyneczki aż. Więc no. Dobra, wiesz, nic nie będzie. No, wiadomo było. Niech. Dobra, a więc tak. Słuchajcie, ludziska, ja wam dziękuję za oglądanie. Ja się chyba będę brał za ten odcinek, zresztą nie wiem, jak mi się wyjdzie z czasem. No bo już jest godzina 23. Coś. Więc no, ja wam dziękuję za oglądanie, cześć, trzymajcie się.